Zapraszam do obejrzenia sesji coachingowej, w której ja będę coachem. Każdą sesję zaczynamy od określenia celu, czyli tematu oraz tego, czego klient oczekuje jako efekt sesji coachingowej. Określamy również miary, po których klient będzie wiedział, że osiągnął ten efekt oraz rolę, jaką coach ma odegrać, przyjąć podczas tej sesji, aby jak najbardziej był dla klienta użyteczny. Zapraszam. Witaj, Sylwia.
Cześć, Asiu.
Czemu chciałabyś poświęcić naszą sesję?
Wiesz co, mam taką sprawę. Mam klientkę, z którą prowadzę coaching i po każdej sesji czuję się strasznie wypalona energetycznie. I czuję y, tak, jakby ktoś spuścił ze mnie to powietrze. Bardzo lubię tą osobę, widzę, że jej pomagam, widzę, że ona bardzo korzysta. Natomiast jest to taki pierwszy przypadek, kiedy nie potrafię zarządzić swoją energią i chciałabym temu się przyjrzeć.
To z czym chciałabyś wyjść z naszej sesji? Co byś chciała, żeby było jej efektem?
Wiesz co, chciałabym wyjść ze sposobem, w jaki sposób, sposobem, w jaki sposób mogę sobie poradzić. Yy, I żebym na następnej sesji z nią miała taką, takie poczucie, że jak wyjdę, to będę, będę cały czas na, na fali, tak? Nie będę zmęczona.
Mhm. A, a po czym poznasz na koniec dzisiejszej sesji, że osiągnęłaś ten cel?
Wiesz co, jak będę miała pomysł, który będę mogła przetestować na następnej sesji, którą mam chyba za tydzień na antenie, czy niedługo.
Mhm. Mhm. A teraz wyobraź sobie, że, że masz ten pomysł. Mhm. Jaka, jaką korzyść będziesz miała z tego?
Że, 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 że mam pomysł, tak?
Mhm. Że, że wypracowałaś ten pomysł, który przetestujesz z klientką na następnej sesji.
Mm.
Jaka, jaka korzyść z tego ciebie, dla Ciebie będzie?
Wiesz co, no będę miała przede wszystkim energię, będę miała siłę i będę mogła coś jeszcze po tej sesji zrobić, a nie położyć się bezwolnie na narożniku.
Mhm. Mhm. Okej, dobrze.
Mhm.
A ja, jako Twój coach, kim chcesz, abym dla Ciebie była podczas tej sesji?
Mm. Kim ty masz być dla mnie? Wiesz co, chciałabym, żebyś mi pomogła znaleźć ten sposób, czyli przez y, pytania, jakie będziesz mi zadawać, pozwoliła mi wydobyć mój własny pomysł.
Mhm. A jaka chcesz, żebym była w tych pytaniach?
Wiesz co? Chyba nie mam y, pomysłu. Taka naturalna bądź.
Mhm.
Nie musisz agresywnie mnie tutaj challenge'ować. <laughs>
Okej, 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 dobrze. Dobrze. E, w takim razie ruszamy.
Mhm.
Jezu, ja nic nie pamiętam. Prawda jest taka, że jestem spięta nagrywaniem i tak, ja nie pamiętam, jaki był twój cel.
Weź oddychaj.
I co się stało? Coach się spiął. A kiedy się spiął, nie był w stanie z klientem pracować. Coach potrzebuje mieć w środku spokój wewnętrzny, być tu i teraz i dzięki temu jest w kontakcie z klientem i razem w tej podróży idą dalej. Za chwilę coach wraca już do siebie, jest w pełni swoich zasobów i zaczyna fazę eksploracji, czyli dochodzenia do sedna tego, co jest ważne dla klienta, do rozwiązań i wzrostu klienta jako człowieka. Zapraszam.
Mój cel jest taki, żebym znalazła sposób na to, jak sobie poradzić z energią, której nie mam, jak kończę z klientką.
Okej, dobrze, dobrze.
Tak, mam, mam fajną klientkę, bardzo ją lubię, ona trudne tematy przerabia i ja się czuję wypompowana i chcę znaleźć sposób na siebie, żebym jakby, bo z innymi klientami umiem, a po niej czuję się, wiesz, jakby mi przyssała się do nerek i wyciągnęła wszystko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Może też tak jest, nie wiem. Ale, ale wiesz, yy, chciałabym potrafić tak, wiesz, być w procesie, ale wyjść z niego tak, o dobrze, mogę dalej coś działać.
Okej, czyli kiedy wychodzisz ze sesji ze swoim klientem, z tą kon-, konkretną klientką, czujesz się wyssana i nie masz tej energii i chciałabyś czuć się, jak byś się chciała czuć?
Mhm. Nie mam. Wiesz co, chcę się czuć przede wszystkim dobrze, yy, tak jak się czuję po sesji, z której klient wychodzi zadowolony, tak?
Powiedz jeszcze raz. Mhm, mhm.
Czyli mam energię, chce mi się jeszcze coś porobić, mam, wiesz, taką chęć do działania, tak? Że nie oh, i już nic mi dajcie święty spokój, tylko nie, właśnie jeszcze, jeszcze jest dzień, jeszcze mogę coś zrobić.
Mhm. A jak myślisz, e, jeśli to doświadczenie, że, że tak się właśnie czujesz po sesji z, tej klien-, z tą klientką, byłoby dla Ciebie czymś korzystnym, to czego ona Ciebie uczy?
Mhm.
Co ono nowego wnosi dla Ciebie?
Mm. No chyba tylko to, że mogę celebrować moje lenistwo.
No.
<laughs>
A co to znaczy? O co, o co tutaj chodzi?
No to znaczy, że mam dobry pretekst, żeby się położyć na kanapie, tak? I nie mam y, powodu, znaczy mam powód i nie muszę się tłumaczyć, bo jestem zmęczona po sesji. Po prostu.
Mhm.
Ale to też nie o to chodzi, bo ja chcę mieć siłę, tak?
Mhm.
I też mam takie poczucie, że to jest konkretnie w tym przypadku, tak? Bo ja lubię celebrować moje lenistwo, to jest super.
Mhm. Mhm.
Natomiast fajnie jest je celebrować, jak masz siłę mimo wszystko, niż jak się jest takim Chyba chcę dobrze zarządzać energią własną podczas tego procesu, czyli być w nim, a jednocześnie mieć takie wrażenie, że wiesz, że nie jestem za bardzo.
Mhm. Czyli, czyli, czyli nie to, czyli nie chodzi tutaj o celebrowanie, leżenie na kanapie.
Mhm.
A, a co się dzieje podczas tego procesu z tą klientką, że, że, że ta energia ci ucieka, że, że pozwalasz, aby ona uciekła? Co się dzieje takiego? Co na to wpływa?
Chyba wiesz co, p- chyba tematy, które porusza, one są ciężkie po prostu. Y,
Ciężkie w jakim, w jakim znaczeniu dla ciebie one są ciężkie?
Wiesz co, ciężkie dla mnie ciężkie, bo y, ona trochę się kręci w kółko, jak na rondzie, y, nie ma rozwiązania i można powiedzieć, że stoi bar- bar- przez bardzo trudnymi zmianami i przynosi to, my to przepracowujemy, natomiast ma cały czas taką, jest po prostu ciężka atmosfera, tak?
Mhm. Mhm.
Bo ona jest y, raczej, znaczy ona wychodzi ze spotkań y, z, z podniesioną energią, natomiast podczas y, rozmowy y, ja mam chyba po prostu, to nie są dla mnie łatwe tematy do przerabiania, tak?
Mhm, mhm. Mhm. Czyli one dla ciebie osobiście nie są łatwymi tematami.
Mhm.
Znaczy mówisz o kontekście?
O kontekście.
One, o kontekście, czyli, czyli o tym... Aha, czyli co, co się dzieje u ciebie, kiedy klientka przynosi temat, który dla ciebie osobiście nie jest łatwy? Co, co się dzieje w środku?
Wiesz co, jest mi ciężko, wiesz, ciężko i y, spalam się nad tym, żeby znaleźć y, pomysły, czy, czy mm, nawet nie chodzi o narzędzia, tylko na pytania i na to, żeby utrzymać się w tej takiej pozytywnej energii, tak, że idziemy do przodu, że szukamy perspektywy, szukamy wyzwań.
Aha.
Mhm. Bo
Czyli co się, co się włącza u ciebie? Jaki, jaki mechanizm się włącza u ciebie z punktu widzenia pracy coacha? Co obserwujesz, kiedy przychodzi temat, którego nie znasz?
Bariery się
Z tego, co słyszę, to tak jakbyś szła w kierunku głowy.
Mhm.
Zaczynasz szukać pomysłów i zaczynasz intelektualnie tam dochodzić do tego, jak pójść dalej.
Mhm.
Gdzie jest wtedy twoja intuicja? Gdzie jest twój kontakt z intuicją?
Chyba jestem zmęczona i nie mam go.
Mhm.
Mhm.
A co by...
Też mi przychodzi tak do głowy yy, mm, taka chęć potrząśnięcia ją.
Mhm.
Dziewczyno, opanuj się, zrób coś, tak? Bo tkwisz.
Mhm.
Tkwisz ciągle. Oczywiście nie robię tego, tak? Bo to jej proces, jej kroki.
Mhm.
Ale chyba mnie męczy to, że ona tkwi w tym punkcie i nie idzie dalej, a ja nie mam pomysłu, jakby jej tą perspektywę chyba poszerzyć i wtedy się chyba spalam.
To o to chodzi.
Mhm. Czyli, czyli co tak naprawdę robisz? Jeśli ty chcesz nią ruszyć, to jak wygląda tutaj ten element brania odpowiedzialności za proces klienta?
Znaczy to jest pogadać i żeby dostała pracę domową, ale też żeby miała korzyść z tego. I ona rzeczywiście o, mówi, że ma korzyści, tak?
Mhm.
Więc to nie jest tak w jej odczuciu stracone, natomiast jest cały czas w tym samym punkcie, prawie.
Mhm. Mhm. I, i z punktu widzenia e, takiego obserwatora tego procesu, kiedy ty byś była, obserwowała tę sesję i byś widziała, że, że coach stara się posunąć tego klienta dalej, on jest całym w miejscu, cały czas w miejscu, to, to jakie byś miała refleksje?
Mhm. Jaki mam efekt? Mm, kurczę, przychodzi mi do głowy, zostaw w spokoju, niech idzie sobie swoim rytmem, a ty oddychaj.
I doszliśmy do sedna. To jest miejsce ważne dla klienta. Teraz idziemy głębiej, dalej, znajdujemy rozwiązanie dla klienta i miejsce do jego wzrostu. Zapraszam. Mhm.
Mhm.
Wyobraź sobie właśnie, że jesteś w tej sytuacji i zostawiasz tego klienta w spokoju, a ty oddychasz.
Mhm.
Jak się z tym czujesz?
Wiesz co, chyba jest, czuję się, znaczy nie wiem jeszcze jak się czuję, ale tak wiesz, na poziomie logicznym czuję, że to może zadziałać.
Mhm.
A tak tutaj, yy, nie wiem jeszcze.
A, a weź wróć troszeczkę, zrób taki rewind do sytuacji z tą klientką, o której konkretnie mówiłaś, tak?
Mhm.
I do tego miejsca, gdzie, gdzie właśnie czujesz to, że <laughs> chcesz nią potrząsnąć. Jesteś w tym miejscu
Mhm.
i teraz wyobraź sobie, że właśnie łapiesz ten oddech i dajesz tej klientce spokój.
Nie wiem, czy to zadziała. Znaczy w sensie na mnie zadziała. W sensie będę uspokojona.
Mhm.
Ale nie wiem, czy... A może przetestuję.
Mhm. A spróbuj, spróbuj, spróbuj jeszcze w tej chwili tam się odnaleźć.
Mhm.
Bez myślenia, tylko poczuj. Poczuj. Jesteś w tej sytuacji i masz przed sobą właśnie tę klientkę.
Mhm.
I ty bierzesz ten oddech i dajesz jej spokój. Co to znaczy, że dajesz jej spokój? Na czym polega to dawanie spokoju tej klientce?
Hmm. Chyba wiesz co, na... Nie wiem.
Przychodzi mi do głowy danie jej przestrzeni albo pracowanie ciszą.
Mhm. Mhm.
Takie mam, takie przychodzi mi, no.
Takie przychodzi ci do głowy. Mhm. I zobacz, co się dalej dzieje w tym filmie. Dajesz przestrzeń klientce, pracujesz z ciszą. Co się dalej dzieje?
Hmm. Ona bierze sobie odpowiedzialność w swoje ręce, a ja mam luz.
Mhm. Czyli co czujesz ty jako coach?
Ja mam energię.
Mhm.
Mhm.
Co ci daje ta świadomość, którą właśnie teraz odkryłaś? Co wnosi nowego?
Wiesz co? Chyba, chyba mi daje taką świadomość, że może się za mocno zaangażowałam, wiesz?
Mhm.
I yy, mm, mimo że mam świadomość tego, że jestem coachem i mam pomagać w określony sposób, nie angażując się w klienta, yy, no chyba nie do końca wierzę w moją klientkę. Po prostu. I chyba, yy, a ona ma przecież wszelkie zasoby do tego, żeby wierzyć, więc yy, to, co na pewno bym chyba chciała zrobić na następnej sesji, to wyjść z takim przekonaniem, tak dziewczyna, ty masz zasoby wszystkie. Powiedzieć jej to tak z przekonaniem i pracować ciszą.
Mhm. I kiedy o tym myślisz, to co czujesz? Jak się z tym czujesz?
Chyba ulga, aczkolwiek mam mrowienie z tyłu w plecach i tak...
Co to znaczy? Co to jest to mrowienie?
E, wiesz co, e, to mrowienie, co to jest to mrowienie? To takie, takie ciary, bo to też jest niefajne uświadomienie sobie, że jednak za mocno ja weszłam, czy ja się zaangażowałam, czyli to moja, e, wiesz, minusik taki.
Mhm.
Natomiast z drugiej strony w końcu jestem człowiek, to mogę się troszkę mylić, nie?
Co to znaczy dla ciebie? Jestem człowiek, mogę się mylić?
To znaczy, że mam prawo do błędów.
A, okej! <laughs>
Mam prawo i mam prawo też się czuć zmęczona i, i fajnie, że znalazłam sobie, no, trochę myślałam, że jest ona wampirem energetycznym, a to ja jej pozwoliłam.
Mhm. Mhm.
Mhm.
A jak ci w ogóle jest z tym, że, że, że właśnie z taką świadomością, że zrobiłaś coś inaczej niż wierzysz w to, jak powinnaś robić?
Mhm.
Bo, bo mam takie poczucie, że tu się gdzieś tam zatrzymałaś, taki minusik, tu się coś pojawiło.
Yy...
Chyba ja mam ostatnio lekcje takie, że nie zawsze mam rację.
A!
I to jest takie, mm, jak to? Ja mam zawsze rację.
Czego byś chciała sobie dać w tym za- zakresie, żeby, żeby, żeby te lekcje były dla Ciebie czymś wartościowym i te, ta świadomość, nawet jeśli możesz coś zrobić lepiej, żeby była dla Ciebie wartościowa i nie była taka o, ciary.
Mm.
Co możesz, czego możesz sobie więcej dać?
Dać sobie przestrzeni i luzu, wiesz? Oddechu. Coś ten oddech wraca, może za mało oddycham. <laughs> Mhm.
Hmm.
Przestrzeni, przestrzeni, tak. Ma prawo do popełnienia błędów, bo się uczę.
I jak Ci z tym, kiedy sobie dajesz takie prawo?
Wiesz co, teraz to bym miała ochotę położyć się na kanapie i poleżeć.
<laughs> Czyli teraz jest na to czas.
Poleżeć, tak. I teraz jest czas na lenistwo, dziękuję bardzo i ja już ten, do widzenia. <laughs>
Doszliśmy do końca. Klient dotarł tam, gdzie potrzebował, odkrył to, czego potrzebował, rozwiązania oraz rozwinął się jako człowiek. Teraz przejdziemy do podsumowania, aby to, co klient odkrył, przenieść na prawdziwe życie, żeby wdrożył te odkrycia z sesji, aby te odkrycia nie pozostały tylko w obszarze naszej głowy, naszego samopoczucia i naszych marzeń, ale naprawdę, żeby zaczęły pracować dla klienta w życiu. I to jest właśnie siła coachingu. Okej, dobrze. Dochodzimy do końca naszej sesji.
Mhm.
Podsumowując, co, co ważnego dla Ciebie odkryłaś, co się zadziało dla Ciebie podczas tej naszej sesji?
Yy, jestem człowiekiem.
O, okej. <laughs>
Mam prawo do błędów i mam pomysł, jak poradzić sobie z tą w zasadzie energią mojej klientki.
Mhm.
Znaczy w zasadzie ze sobą, nie z nią, tak? Bo ona ma wszystko i ma jakąś lekcję do odrobienia.
Mhm.
I jeżeli się okaże tak, że na przyszłej sesji podobnie się poczuję, czyli nie, nie przejdę, to jej podziękuję za współpracę. Czyli, że nie jestem coachem dla niej. A jeżeli okaże się, że po tej sesji z tobą ten pomysł, że oddycham, że daję jej przestrzeń i wchodzę z taką myślą, ty jesteś super, masz wszystko, jesteś ekspertem od swojego życia, mm?
Mhm.
I to zadziała, to dalej prowadzę proces.
Mhm, mhm. Mhm. No super. Czyli nawet powiedziałaś już, jakie kroki podejmiesz, tak?
No.
Tak, już sobie wyznaczyłaś pracę domową i to, co z tym zrobisz.
No. Ułatwiłam ci zadanie.
<laughs> Super. A powiedz mi, co pozwoli Ci pamiętać o tym?
Wiesz co, ja sobie zaraz zapiszę, yy, co sobie postanowiłam.
Mhm.
I, i już. I to już myślę, że mam w sobie, wiesz, że to było na tyle ważne, że jak sobie powiedziałam to na głos, to ja już to po prostu mam, więc nawet nie muszę chyba specjalnie, nawet chyba nie muszę zapisywać, to po prostu mam. Jest we mnie, wiem, a ponieważ zależy mi, bo było to dla mnie trudne, jak kończyłam tę sesję, to teraz mam takie poczucie, że No.
A
A o tym, że jestem człowiekiem, to pamiętam, patrzę w lustro i o, człowiek. <laughs>
super, super, gratuluję, gratuluję. A powiedz mi, czy jest jakaś forma, w której mogłabym się dowiedzieć o tym, jak Ci poszło po, po właśnie tej kolejnej sesji z klientką i z Twoim poczuciem?
A, e, a zależy Ci na tym?
Zależy mi na tym.
E, dobrze, to ja mogę do Ciebie zadzwonić albo napisać es em es.
Mhm, z tym, jak Ci poszło.
Mhm.
Super, jesteśmy umówione.
Tak.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Ja również? Dziękuję.